Witam, witam mordeczki, filmik na poniedziałek, nowy tydzień, seria dzienna, piłka nożna. Będzie troszeczkę ogłoszeń pod koniec filmu, tak więc oglądajcie do końca. Zapraszam wszystkich na filmik. Z bombeczek mamy Sogndal Skate na dwójce 4,10, bombeczka z Norwegii, kursy powyżej 2,0, PVFC Saint-Étienne, dwójeczka 2,35 i Boavista wygrywa z Ferreirą za 2,05. Poniedziałkowe remisy to Wisła Płock z Górnikiem Zabrze za 3,50, Torino Lecce 3,80 i Zob Ahan Sapakan 3,0. Kuponik królewski na poniedziałek to Grorud Ranheim na overze 2,5. Overek 2,5 bramki również w meczu Stjørdals Blink z Kongsvinger. Do tego Middlesbrough po całości i do wyjęcia 1945 na tym kuponiku. Liga Typera to mecz Wisły Płock z Górnikiem Zabrze. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 20:30. To jest aktualny ranking Ligi Typera, a nowa aktualizacja pojawi się prawdopodobnie już w jutrzejszym filmiku serii dziennej. Ja zapraszam wszystkich do grupek VIP-owskich, VIP Standard, VIP Premium, takie grupki z piłki nożnej. W tym tygodniu zaczynamy NFL, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, będą filmy dla wspierających, specjalne filmy z upgrade'owanymi kuponami do różnych serii filmowych. Nas komunikatów jest taki, że ruszamy w tym tygodniu już z NFL-em, są pierwsze mecze pierwszego Game Weeku, tak więc członkowie grup futbolu amerykańskiego dostaną maile i będzie to na dniach, myślę, że do wtorku już to wszystko zostanie rozesłane, jeśli chodzi o pierwszy Game Week, a w związku z tym, że w tym tygodniu są puchary europejskie, już jest pierwsza kolejka faz grupowych pucharów europejskich, tak więc filmik na pewno na kanał wleci. Na pewno wleci również upgrade kuponów dla wspierających z pucharów europejskich. Trzeba przygotować ligi, te top ligi na weekend, no i oczywiście przede wszystkim grupa NFL. Tak więc będzie to jedyny tydzień, gdzie nie będzie filmiku statystycznego, ale wszystkie statystyki oczywiście z zeszłego tygodnia zostaną dopisane do kafelków, a kafelki zostaną przedstawione w kolejnym filmie statystycznym. Tak więc każda z wartości oczywiście zostaje doliczona i tyle z komunikatów. Ja osobiście biorę się do pracy nad futbolem amerykańskim. Będę się kontaktował z członkami grup VIP-owskich na dniach, a w razie pytań oczywiście służę pomocą na mailu. A teraz już dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie suba, łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.